Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Ten film to miała być relacja z Szutrozy, która miała miejsce dwa dni temu. Taki był plan, ale dopadła mnie po raz kolejny klątwa pierwszego startu w sezonie. Chyba tak to mogę sobie określić, ponieważ rok temu pierwszy start w sezonie to była zimowa wataha, która nie doszła do skutku, ponieważ schorowałem się dwa dni przed samym startem. No i teraz można powiedzieć, w ostatni dzień Wielkanocnych Świąt, w lany poniedziałek, dopadło mnie znowu choróbsko, z którego, no nie powiem, łudziłem się, że się wykaraskam i no już może nie z takimi jak na wstępie założeniami, e, ale jakoś przejadę sobie tą szutrozę. No ale niestety tak naprawdę dopiero w niedzielę był pierwszy dzień, kiedy gorączka nie puściła, kiedy poczułem się trochę lepiej, żeby w ogóle wyjść, coś pokręcić. No i dzisiaj też taka krótka, no może nie taka krótka, ponad pięćdziesiąt kilometrów pętla. Tak sobie tutaj wytyczałem, żeby się troszeczkę rozruszać, zacząć dochodzić do siebie i upolować kilka kwadratów w mojej najbliższej okolicy. No i stwierdziłem, że wezmę kamerę i coś sobie do niej pogadam, bo dawno nic nie nagrywałem, choć pomysłów było wiele i no i właśnie tutaj chciałbym poruszyć temat, dlaczego tak niewiele nagrywam, dlaczego tak rzadko pojawiają się filmy na kanale, mimo że pomysłów, planów mam sporo, ale nic z nich nie wychodzi. Dziś w ramach pocieszenia troszkę mojej lokalnej szutrozy. Leśna Dolina, jedna z najfajniejszych tras tutaj w mojej okolicy, najbardziej uczęszczanych przeze mnie, jak i przez wielu lokalców. Ale dzisiaj pojadę sobie kawałek dalej, tak jak już mówiłem, kilka kwadratów zgarnąć przy okazji, bo wydolność na żadne inne przejażdżki jak spokojne las nie pozwala. Nawet Garmin mi tutaj komunikował, że moja wydolność, o, możecie zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać, minus sześć. I tak jest lepiej, bo wszystko pokazywał minus osiem, gdzie przed chorobą wyliczał te przygotowanie wydolnościowe na poziomie pięciu, sześciu, nawet dziesięciu punktów na plusie.
Jak on to wylicza? Nie wiem do końca. Prawdopodobnie jest taki stosunek mocy do tętna. I na podstawie tego po prostu liczy naszą właśnie wydolność, wydajność. Ciężko powiedzieć, nie zagłębiałem tematu, ale bardzo często pokrywa się to z moimi odczuciami. Tak jak dzisiaj pewnie słyszycie, że gadam przez nos. Co chwilkę gdzieś tam będę musiał wycinać fragmenty filmu, jak tam będę gdzieś chydlał lekko jeszcze, smarkał, żeby wam nie psuć odczuć audiowizualnych z tej trasy. No ale jest już prawie dwadzieścia stopni. Doszedłem do wniosku, że taka przejażdżka w spokojnym tempie no raczej mi nie zaszkodzi, a, a może i pomoże. Tak jak mówiłem na początku, dzisiejszy materiał nie będzie jakoś mocno merytoryczny. To będzie takie trochę się, nie wiem, wyżalenie, usprawiedliwienie, nie wiem, czy bardziej przed wami, czy przed samym sobą, dlaczego te materiały tak rzadko powstają. Wpadłem w jakiś taki kryzys mm, perfekcyjności. To znaczy, nigdy nie uważałem, że moje filmy były e, perfekcyjne. Zawsze w każdym coś mi tam brakowało, coś mi tam nie grało, nie, nie pasowało. Ale zawsze starałem się je robić po prostu najlepiej, jak potrafię. No i ostatnimi czasy miałem no, kilka różnych pomysłów na filmy, ale wszystkie polegały albo na etapie planowania już, kiedy sobie gdzieś tam próbowałem rozpisać jakiś, no nazwijmy to, nie wiem, skrypt, scenariusz, taki poglądowy, wiadomo, bez pisania dokładnego tekstu, albo później na etapie gdzieś nagrań. Po prostu cały czas miałem wrażenie, że, że to nie jest do końca to, jak ja bym chciał to powiedzieć, nie do końca to, jak ja bym chciał to nagrać, nie do końca to, jak ja bym chciał to pokazać. W głowie miałem po prostu pomysł, że to będzie wyglądało, czy brzmiało lepiej, a potem jak gdzieś sobie przeglądałem te nagrania, czy czytałem, no to no, nie brzmiało to i nie wyglądało tak, jak bym tego oczekiwał. I finalnie kończyło się tak, że e, albo po prostu plik e, ze scenariuszem kasowałem, e, nagrania gdzieś też usuwałem i nic z tego nie wychodziło. Wychodziłem na rower, robiłem rundkę i, i tyle. Gdzieś właśnie nawet trafiłem przypadkiem jakiś czas temu na materiał w internecie, że to się jakoś właśnie fachowo nazywa, jakiś taki e, syndrom perfekcyjności. No nie, może nie, może nie tak jak mówię, że syndrom perfekcyjności. No jakoś tam generalnie chodzi o to, że No, nie nagrywasz, czy tam ogólnie nie tworzysz, bo to chodziło bardziej w kontekście ogólnie tworzenia e, jakiegokolwiek po prostu podejścia kreatywnego. Nie robisz nic, bo wydaje ci się, że robisz to źle. O, przypomniałem sobie, chyba nawet Leszek w Sprawie Pro właśnie miał taki film, e, w którym o tym mówił. E, jak gdzieś znajdę, to wam podlinkuję na dole w opisie. No i właśnie on też wpadł kiedyś w taki, w taki wir tego nietworzenia, takiego braku zadowolenia z siebie i, no i finalnie nie tworzył nic albo bardzo mało. U mnie wygląda to podobnie. Nie wiem, jak to jakoś tak, wiecie, wiadomo, że już samo tworzenie treści, obróbka i tak dalej, no pochłania to trochę czasu. I tutaj na pewno jakimś tam argumentem jest to, że wiadomo, człowiek pracuje, ma rodzinę, obowiązki rodzinne i tak dalej. No ale mimo wszystko jakoś wcześniej udawało mi się to łączyć, a teraz, a teraz jakoś tak mniej. No i dlatego ten film dzisiejszy jest też taką, powiedzmy, pewnego rodzaju terapią, początkiem terapii dla mnie samego, żeby się przełamać i nagrywać i wrzucać treści do internetu, nawet jeśli nie są idealne, nie są do końca stworzone tak, jakbym tego oczekiwał. No i nie wiem, może to da mi jakiś bodziec, żeby tworzyć dalej te treści, żeby się przełamać. No tutaj też bardzo istotna byłaby wasza opinia, no bo nie oszukujmy się, wrzucając filmy, jakiekolwiek materiały do internetu, no to robi się to po to, żeby ktoś to jednak oglądał. No wiadomo, jakimś tam argumentem jest też pamiątka dla samego siebie. No ale nie oszukujmy się, że nie chodzi też tutaj o jakiś rodzaj atencji. No i, no i dlatego też chciałbym tutaj posłuchać waszego zdania na temat mojego kanału, mojego fi- moich filmów. E, nie wiem, w którym kierunku uważacie, że lepiej iść. Czy może właśnie bardziej jakimś takim testowym, poradnikowym, czy, czy może jednak e, bardziej przygodowym. Te, te relacje z, z wyjazdów, z zawodów, co wam się bardziej podoba. Samemu mi osobiście, nie ukrywam, bardziej pasują te relacje, no bo są takie bardziej spontaniczne, po prostu człowiek bierze kamerę, nagrywa, no i co z tego później wyjdzie, no to klei gdzieś tam. Ale no ciekaw jestem waszego zdania odnośnie jakby kierunku podążania tego mojego kanału. Dobra, dojeżdżamy do rozwidlenia, gdzie będę jechał zdobyć pierwszy z dzisiejszych kwadratów.
No, droga nie taka najgorsza się zapowiada. Czy tak w lewo, czy w prawo? Chyba tu w lewo. Widać, że rozkopane, rozjeżdżone przez sprzęt leśniczy. Na szczęście nie muszę daleko jechać, żeby go zaliczyć. Jakieś sto, sto pięćdziesiąt metrów. A nie, dwieście pięćdziesiąt, gdzie to pokazuje. Co do całej zabawy w kwadraty, nagrywałem już kiedyś odcinek. Gdzieś w karcie u góry wam się wyświetli materiał o nich. A jeżeli nie chcecie jego oglądać konkretnie, no to wystarczy, że wpiszecie sobie w Google czy jakąś inną wyszukiwarkę rower kwadraty i, i na pewno znajdziecie wszystkie potrzebne informacje, na czym to polega. Ja szczerze polecam, chociaż ostatnio dawno nie polowałem sobie na kwadraty. Jakoś bardziej skupiałem się na e, przygotowywaniach właśnie do szutrozy. No bo miałem plan objechać ją w takim no wyścigowym tempie. Po prostu chciałem się sprawdzić. Nie mówię, że tam liczyłem na jakieś czołowe lokaty, ale chciałem po prostu go pojechać typowo wyścigowo. No niestety nie udało się. Mam nadzieję, że w czerwcu na Dzikim Zachodzie, czyli kolejnym nie ultra może, znaczy no to jest generalnie ultramaraton, który jechałem w zeszłym roku. Ja tylko, że w zeszłym roku jechałem trzysta pięćdziesiąt kilometrów, więc można nazwać to ultra. W tym roku prawdopodobnie obowiązki pozwolą mi na przejechanie jedynie setki, czyli najkrótszego, tak zwanego małego dzika. Choć robię to w mojej mocy, aby, aby jednak znaleźć czas i tak to poukładać w swoim grafiku życiowym, żeby się przepisać chociaż na, te, na tego średniego dzika, na dwieście trzydzieści. No ale to też zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo jak sami widzicie po tym, co tutaj mówię, proza życia potrafi być okrutna i, i potrafi zniwelować wiele dopracowanych, mniej lub bardziej planów. Co do szutrozy jestem o tyle smutny, no smutny, jestem smutny, ponieważ no naprawdę się dość mocno przygotowywałem. Co prawda nie trenowałem tak typowo, jak to robią jacyś tam nawet amatorzy. Po prostu starałem się gdzieś zróżnicowanie, dużo w tlenie, ale też dbać o to mocniejsze jazdy, które u mnie to po prostu były walki na lokalnych segmentach. Jako taka dodatkowa motywacja, mobilizacja. Nie wiem, ja, mnie takie po prostu małe No, pierdółki dodatkowo motywują do tego, żeby mocniej depnąć, gdzieś tam się e, ścigać, rywalizować e, ze znajomymi czy nieznajomymi ze swoich okolic. Tu z tej okazji serdecznie pozdrawiam Adriana, ksywa Pioprus, e, z którym często się gdzieś tam ostatnio komami po lasach e, przekomarzam, że tak to powiem. Odbijamy sobie je gdzieś tam raz po raz. E, no i korzystając z okazji, chciałbym Wam polecić również kanał Adriana na YouTubie, ponieważ Adrian e, również dosłownie wczoraj zadebiutował na YouTubach. Wrzucił swoją pierwszą relację z bikepackingowej wyprawy po, e, po Polsce, po Czechach, generalnie po, e, po miejscowościach dotkniętych e, tegoroczną powodzią. Bardzo fajny materiał. E, link gdzieś też postaram się Wam wrzucić w opisie. Także osoby czy to z okolic, z mniejszych, z bliższych, czy z dalszych, serdecznie zachęcam do obejrzenia i subskrybowania kanału Adriana. No chodź. Przyjdziesz do ręki? Ktoś mi tam w komentarzach ostatnio gadał, że on nie wraca do ręki. To mi się coś wydaje. A mi się wydaje, że się nie wydaje, bo wrócił. No proszę, jak tutaj pięknie rzepaki zakwitły. Sezon na rzepak rozpoczął się już dobry, no tak z tydzień, dwa tygodnie temu. Tydzień przeleżałem w łóżku, ale, ale teraz pora nadrabiać i napawać widoki. Dobra, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że was tymi smętami dzisiaj nie zanudziłem i że chociaż część z was dotarła do końca tego odcinka. Mam również nadzieję, że podzielicie się w komentarzach swoją opinią na temat rzeczy, które poruszyłem w tym filmie. W którym kierunku iść z tym kanałem, czy aż tak bardzo się przejmować tym, czy będzie wszystko ładnie, pięknie wyglądało i brzmiało, czy po prostu nie zwracać na to aż tak dużej uwagi i E, i po prostu jesteście bardziej mm, tolerancyjni, więcej wybaczacie błędów takim amatorom, amatorskim twórcom mojego pokroju. No będzie dla mnie to cenna informacja i wskazówka, także e, jeśli tylko macie chwilę czasu, to podzielcie się tym swoim zdaniem w komentarzu. A ja kończę już na dzisiaj, bo wziąłem w sumie tylko jedną baterię. Też się jakoś nie przygotowałem, generalnie nawet nie wiedziałem, czy, czy finalnie coś nagram, bo już nieraz wziąłem kamerę i, i skończyło się, że nic nie nagrałem. Albo nagrałem i nie wrzuciłem. Jak teraz będzie, też w sumie nie wiem. Chociaż postanowiłem sobie, że jakby to nie wyszło, to postaram się to wrzucić. Właśnie, żeby się przełamać ponownie do tego częstszego, bardziej regularnego wrzucania jakiegoś materiału. O kur... <laughs> No, także warto w takim terenie nagrywać sobie jednak z klaty, no bo na kocich łbach to może się skończyć różnie. Tym razem akurat mi się udało wybronić z tej gleby. Nic się nie stało mi ani rowerowi, ale mogło być różnie. <laughs> No dobra, to chyba jest dobry powód, aby jednak zakończyć już to nagrywanie. No i zachęcić Was do dzielenia się swoimi e, przemyśleniami w sekcji komentarzy. No i cóż, e, wszystkiego dobrego. Zdrówka Wam życzę, bo powiem Wam, że bez zdrówka to kiepsko. Sam to ostatnio przechodzę i dociera to do, do mnie za każdym razem wtedy bardziej. E, tak więc przede wszystkim zdrówka, kręćcie kilometry, wiosna się rozkręca. Ja też mam nadzieję, że znowu za kilka dni już się rozkręcę na dobre i będę jeździł e, znacznie więcej i mocniej niż teraz. No i dzięki temu będą powstawały nowe, e, mam nadzieję, ciekawe materiały wideo. Także dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego filmu. E, ja żegnam się z Wami standardowo, życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru czy też nocy, w zależności kiedy oglądacie to wideo. I do zobaczenia już niebawem, mam nadzieję, w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!